No i jak tam? Na święta pewnie wszystko już gotowe?
Wie pan, ja to już niewiele robię.
No, u mnie to samo. Nawet choinki jeszcze nie ma.
A? U nas to zawsze wybierał Staszek najładniejszy.
No jeszcze te prezenty.
Nie, o tym to już w ogóle nie myślę. Bo najważniejsze to być wśród ludzi.
Ale oni wszyscy będą?
Ale skąd? Ja już nawet nie mam z kim się opłatkiem podzielić.
No bo ja to bardzo chętnie.
Naprawdę? Bo ja właśnie dostałam.
No i spoko, stary, zaraz będę wysiadał, także siema. Wesoły.
Wesołych.
Przełam samotność starszych osób. Ufunduj dla nich świąteczne spotkanie. Wejdź na podarujwigilię.pl.